Niech będzie pochwalony Pan Jezus Chrystus, Król Polski. W imieniu namaszczonego brata Andrzeja serdecznie zapraszam na modlitwy do Ziemi Królewskiej w dniach 19 lipca 2025 roku, sobota, w godzinach od 9 do 16, 20 lipca 2025 roku, niedziela, w godzinach od 9 do 16. Plan modlitw według kolejności. Różaniec Koronny, Różaniec Otwartego Serca Pana Jezusa, Litania do Pana Jezusa Chrystusa Króla Polski, Koronka do Pana Jezusa Chrystusa Króla Polski, Koronka do Miłosierdzia Bożego w intencjach składanych przez przybywających, w godzinie Miłosierdzia Bożego Różaniec Drogi Krzyżowej. Pragnieniem naszym jest jak najszybciej i najobficiej napełniać Boży Skarbiec, a Ziemia Królewska z krzyżem Nowego Jeruzalem i dwunastokrotnością pomnażanych łask jest właśnie tym miejscem. Ponadto, jak wiele osób stwierdziło, miejsce to i zanoszone modlitwy ładują nasze wewnętrzne akumulatory, by stawiać czoła trudnej codzienności. Cudowny krzyż Nowego Jeruzalem leczy nasze dusze i ciała, a kto ma taką potrzebę, to zabierajmy płócienka, by kłaść na rany Pana Jezusa, tak by stawały się cudowne i by Pan Jezus mógł cudownie leczyć nasze schorowane dusze i ciała. Podam świadectwo. Ostatnim razem była pewna starsza siostra. Przybyła po raz pierwszy, jechała do Ziemi Królewskiej środkami komunikacji publicznej, ufna i całkowicie powierzając się opatrzności Bożej. Przed dzień nocowała u proboszcza w domu parafialnym, a na miejsce przywiózł ją kościelny, a przybyła z daleka, bo aż z Lubuskiego. Po skończonych modlitwach przyszła do mnie i mówi: mam płócienko. Przyłożyłam na rany Pana Jezusa i poprosiłam Pana Jezusa choć o jedną kropeleczkę krwi. Poprosiłam dla męża i przy mnie rozkłada złożone w kostkę płócienko, a tam na samym środku jest czerwona plama. I uśmiecha się do mnie promienna i szczęśliwa. W przekazie z nieba do Alicji Michaliny od Apokalipsy z 1 stycznia 2023 roku były słowa: Prześwietlenie sumień będzie w czasie dojrzałości winogron. Jeśli to ten rok, to jesteśmy tuż, tuż. Czas jest dogodny do podróżowania, do modlitw, a więc przybywajmy, zwłaszcza ci, którzy jeszcze nie byli. Przybywajmy i módlmy się i wypraszajmy łaski i dla siebie, i dla rodzin. Prośmy o zdrowie. Prośmy o przerwanie wszelkich obciążeń międzypokoleniowych, ciążących na naszych rodzinach. Prośmy o jak najłagodniejsze przejście ludzkości do nowej ery Ducha Świętego. Przytoczę pewne słowa Pana Jezusa, arcyważne i wyjątkowo na czasie, a w dziejach ludzkości sztandarowe, bo bez nich nie byłoby patriarchów, króla Dawida, proroków, świętych apostołów i wszystkich świętych. Wielkość człowieka mierzy się jego zdolnością do dokonywania wyborów. Wyborów tych właściwych. Wiemy teraz, skąd ten wstręt Pana Jezusa do ludzi letnich, że będzie ich wypluwał ze swoich ust. Nawet Pan Bóg nie może do nich dotrzeć. Oczywiście dla ich dobra, bo zamknęli się w swojej skorupie, ego, mają wolną wolę i nie chcą się wychylać. Po prostu nie chcą chcieć. Podobne do powyższych są też słowa świętego Jana Pawła II. Zapytany o najważniejsze słowa z Pisma Świętego, odpowiedział: Idźcie za prawdą, a prawda was wyzwoli. Jest to arcyważne, zwłaszcza teraz, w tych czasach końca. Fałszywy prorok i antychryst to wykorzystają i pójdą za nimi, jak po sznurku, bo tak najłatwiej, bo prawda boli. Przypomnijmy sobie słowa świętej siostry Faustyny. Prawda chodzi w Januszku Cierniowym. A na to tych wszystkich letnich, czyli większość ludzkości, nie będzie ich już na to stać. Stąd też i nasze już od wielu lat wyjątkowe w skali świata spotkania modlitewne, żeby ich ratować, bo inaczej cóż by się z nimi stało, a tak to czyściec będzie zapełniony po brzegi. Dojazd na zjeździe z S8 w Dybkach skręcamy na Wiśniewo. Mijamy Wiśniewo i w Grębkach przed przystankiem skręcamy w lewo i jedziemy 4 km przez las, trzymając się drogi i pierwszy napotkany dom po prawej stronie, to będzie tam. Pamiętajmy, że na całej trasie od S8 tylko raz skręcamy w Grębkach przed przystankiem.
A tak to trzymamy się drogi. Dla tych, co nie wiedzą, różaniec koronny składa się z takich modlitw. Różaniec do Boga Ojca, Różaniec Święty do Matki Bożej, 4 części, Różaniec Drogi Krzyżowej. Wszystkie modlitwy mają imprimatur Kościoła. Zapraszam jeszcze do opisu pod filmem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.